Dzisiaj mamy kosiarkę, kosiarkę, która tu w osłonie, jak jest osłona, był taki nóż, który przycina żyłkę. Niestety ta osłona już w tej części no tak naprawdę nie ma. Tego uchwytu nie, nie ma gdzie to przymocować. Po prostu to szczeliło. Co w tym przypadku? Można mocować z boku, ale można kupić nową osłonę. Mamy tu osłonę ganz nową, tylko że mamy troszkę niby lepszy model. Jest droższe czy lepsze? No nie wiem, zobaczymy, ile będzie służyć. Tylko z mocowaniem jest coś innego, ponieważ tutaj jest blacha na wierzchu. Tutaj jest taki coś. To niestety trzeba będzie rozkręcić całą głowicę, tą część, żeby to wsunąć, wtedy to założyć. No i nożyk i te wszystkie części. Także będziemy wymieniać osłonę. No i tak sprawa się skomplikowała, bo stary uchwyt miał tutaj taki, tutaj blaszkę, a ten nowy ma tutaj, trzeba to przepchać przez rurę. Chciałem tutaj rozkręcić, ale niestety śruba jest tak zapieczona, to jedno rozkręciłem, to drugą niestety nie da rady. Co w tym przypadku? Musiałem rozkręcić z drugiej strony, czyli musiałem ściągnąć kierownicę, musiałem ściągnąć ten taki napasek uchwyt, odłączyć cały silnik, całą rurę i w tym przypadku przypchałem ten uchwyt. No i teraz będziemy to wszystko składać. To jest dużo roboty, ale właśnie te modele są dużo lepsze, silniejsze ponoć niż te. Także będziemy teraz składać z powrotem. Czyli tak, trzeba osłonę skręcić, yy, kierownicę, uchwyt, silnik składamy. No i tak mamy wymienione, wszystko mamy wyskładane, nie było to takie proste, ale co najważniejsze, mamy nóż, mamy osłonę, no i tyle, ma działać.